No tym razem nie udało się aż tak do końca, ale było dobrze.
Był sukces, taki mniejszy tym razem.
No.
No dobra, opowiadajcie, z czym tam był problem?
Z, bana z bananami
Z bananami i ze słoikami.
Ale najpierw przejdźmy do odcinka. Co w odcinku? Bo to już jest finał.
w odcinku.
Literatura.
Ach, właśnie.
Literatura, tak, te postacie z
Znaczy, że pary.
Stresujący finał, zaskakujący
literatury, tak.
Tak, tak, tak.
i taki trzymający w napięciu. Zwłaszcza dla
Człowiek
Tak, bardzo.
mnie było ciężkie.
kojarzy jedną, jedną, jedną parę, jedną postać, a drugiej nie może.
Jedną postać, ale drugiej już gorzej.
Tak.
Ale generalnie była walka zacięta mocno.
Tak, bardzo długo trwało, tak.
Tak, musimy bardzo naszych przeciwników docenić.
O, i że jeszcze papuga. Papuga.
Tak, że papugi nam nie zaliczyli, którego, którą Ania wymyśliła.
Prawda.
No na ramieniu co siedzi?
Tak, bo
No papuga.
No papuga, tylko papuga.
torba, plecak, trochę nudne te odpowiedzi były.
Tak, zdecydowanie.
Zgadzam się.
Tak, będziemy nosić papugi.
Nie, jeszcze są pagony, prawda?
My też
Pagony, właśnie ja też mówiłem
Też
mówiliśmy
pagon.
mieliśmy, ale nie udało się tym razem.
pagony, ale też nie było takiej odpowiedzi.
No.
No tak, torba i plecak to w zasadzie to samo.
No, plecak na plecak zresztą.
No ale to tylko uczy nas więcej. Jeszcze jeden odcinek, więc wykorzystamy to
Pokory,
Tak.
doświadczenie.
pokory, pokory, moi drodzy.
No dobra, to teraz do tego finału.
Jeszcze raz.
O Boże, to ja chcę powiedzieć, że nie mogę już się doczekać, kiedy na różnych śmiesznych stronach <laughs> będą obrazki ze mną w roli głównej z podpisem banany i kurtki. Nie mogę się doczekać.
Słoiki jeszcze.
I słoiki, i słoiki.
Będziesz miał, jak znajdę gdzieś kurtkę w banany, Michał, to masz ją.
Tak, ale to jest naprawdę ogromny stres.
Naprawdę.
Naprawdę, naprawdę.
Ale to ta bluza.
I, a kurtki mi się po prostu wzięło na odwrót.
No mi to, ja tak samo pomyślałam.
Znaczy, sło, sło, nosisz słoiki w lato?
Właśnie. Nie, no właśnie też mi się chyba to było jak, jak brzmiało pytanie?
No, że... C, c...
Co, co wyjmujemy na...
Co chowamy?
Na lato, a chowamy zimą. Chowamy zimą.
Tak. Czyli
Aha.
Słoiki, no. Przecież to jest oczywiste, że słoiki.
odwrotnie.
To w sumie to nie jest takie
No, słoiki.
No, ja nie wiem, o co chodzi.
głupie, jak teraz o tym pomyślę.
No, w sumie...
Słoiki wyjmujesz na
Oczywiste, że nie jest. W
To nie jest.
zimę.
bardzo, w bardzo pokrętny
No właśnie, kiedy ja
Kurtka też może być
sposób.
wyjmuję?
letnia.
A, masz rację, że dokładnie, na
Tak, kurtkę też
Ale zobaczyć, te
odwrót, też na odwrót.
można słoiki.
słoiki za nami chodzą. Mieliśmy się nazywać słoiki.
Właśnie mieliśmy się tak nazywać.
A, a banany dlatego, że jest jeden banan Chiquita, a drugi zwykły banan i jakby
No jeszcze tutaj
Tak,
dlatego też od razu...
wziąłeś
są różne
A poza tym
chyba banana na moje piętro.
odmiany. Znaczy Michał jest bananowym faszystą widocznie.
koleżanka ma... Tak. Ja, ja bardzo lubię banany. <laughs> Dlatego.
No nic, ale jeszcze kolejny odcinek i...
Damy radę.
Damy czadu, damy radę.
Tak. Czy my jesteśmy już i tak usatysfakcjonowani, to nam chyba dużo daje, że będzie
Tak,
No.
dobrze.
zdecydowanie.
Ale liczymy na więcej, prawda?
Mamy ducha walki cały czas.
Jak najbardziej, jesteśmy bardzo waleczni.
Wierzymy.
To do zobaczenia w następnym odcinku.
No to do zobaczenia.
Siemanko.
Ej.